Cześć wszystkim, z tej strony Iorweth. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie talią, która na początku była złożona pod wykonywanie zadania zagrania dwustu czterdziestu kart, e, ale skończyło się na tym, że stworzyłem istną perełkę, którą ogrywaliśmy na streamie, ogrywałem trochę wcześniej i naprawdę graliśmy ją mega przyjemnie i określiłbym ją ma-, mane-, mianem mety, e, talii, która radzi sobie zaskakująco dobrze na Dijkstrę, na Foltesta, ogólnie na większość matchupów, bo mamy naprawdę czasami takie tempo potrafimy zrobić. Um, bardzo fajnie kontrolujemy przeciwnika, super też radzimy sobie w przypadkach krótkiej rundy, bardzo możemy zrobić dużo punktów po naszej stronie. Um, może nie bardzo dużo, ale zważając na to, jak mamy też bardzo dużą kontrolę przeciwnika, to te punkty robią wrażenie naprawdę. Um, ogólnie deck opiera się na tym, aby z-, w odpowiednich momentach po, po prostu zagrać podwójny podstęp Iorwetha z Franceski w trzeciej rundzie. Przy okazji mieć już na stole dwóch elfich zwiadowców z, e, portalu oraz mieć jak największą ilość artefaktów i zadawać po maksymalnie jak największą ilość uszkodzeń. Zwykle os-, ta wartość oscyl-, oscyluje w okolicach siedmiu z półelfów łowców i wielokrotnie ich zagrać w skręgu oraz potencjalnie atrapy i zewu lasu. E, oprócz tego chcemy, pierwszą turę też rundę gramy o-, głównie wokół Driady Piastunek i Elfiego Obrońcy, e, co też możemy, którą też możemy grać, oczywiście mówię o Driady Piastunce, e, w rundzie trzeciej, ale zarówno Elfi Obrońca też się fajnie sprawdzi, bo mamy Malenkę, która, e, pomaga nam trochę robić punkty, ewentualnie, e, układać, znaczy ewentualnie pomaga nam robić punkty, ale głównie służy do ustawienia jednostek pod pułapkę miażdżącą. E, I tak. Głównie, naszym, inaczej, naszą ręką Boga w trzeciej rundzie jest tak. Podstęp Iorwetha, portal, e, krąg, krąg przywołań, Iorweth, Wilczy Dół, Berło Gromów, e, Malena i reszta jest taka ok, reszta jest w zależności już taka, mówię teraz o goldach. Mm, bo ogólnie Wilczy Dół chcemy mieć raczej na ręce, e, że, i może, e, w wcześniejszych rundach wyrzucić, e, pułapkę zapalającą jakąś jedną, aby nie było takiej sytuacji, że, e, podstęp Iorwetha jednak losuje karty losowe, tak? E, i żeby nie było sytuacji, że będziemy mieli jakieś pułapki zapalające martwe, tak? Bo jak wyciągniemy, załóżmy, podstępu Iorwetha, e, Wilczy Dół i dwie zapalające pułapki, to może się tak zdarzyć, w zależności, nie wiem, czy to zostało naprawione, czy nie, ale kiedyś działo się tak, że, e, po prostu te pułapki się odpalały i robiły zero punktów, tak? No tego nie chcemy, ale Cóż zrobić. Mm, ogólnie chcemy też dążyć do tego, aby mieć e, elfich zwiadowców tylko na czwórkach w talii, więc pirotechników albo wyrzucamy w pierwszych rundach, albo nawet staramy się ustawić rybakiem, e, po to, aby na pewno mieć ich na ręce, a nie mieć ich w talii, bo takie zagranie pirotechnika zamiast elfiego zwiadowcy czasami może być dla nas e, fatalne w skutkach, dlatego że ten elfi zwiadowca robi na tyle dużo punktów, że lepiej mieć go e, w talii niż na ręce. E, inaczej. Po prostu zagranie dwóch w jednej turze, kiedy mamy cztery pułapki na stole, jest naprawdę bardzo fajnym zagraniem i wyciąga naprawdę dużą ilość punktów. I tak, ogólnie te osoby, które były na streamie, potwierdzą, że talia robi sieczkę z przeciwnika. Graliśmy na różne matchupy, kilka razy na Dijkstrę i za każdym razem Dijkstra przegrywał. No były różne talie na Dijkstrę. Tier pierwszy, tier pierwszy, bo to Dijkstra jest na kilka talii Dijkstra jest na, na tierze pierwszym. Uuu, Eithne. Ej, na Eithne jeszcze nie grałem.
Brokilon nie jest dla ludzi.
Zobaczymy, jak to się potoczy meczyk. E, nie ukrywam, że tą talią nawet możemy iść na przegraną pierwszą rundę. Um, ręka nie jest świetna, tak to powiem. O, nie jest świetna. O. Wymieniłbym jedną pułapkę miażdżącą. No. Jest troszkę lepiej. Może nawet się uda wygrać pierwszą rundę, ale szczerze, czasami tą talią na różne matchupy jednak wolimy mieć...
Ja nikomu nie ufam.
Yy... Czasami wolimy posłuchać przeciwnikowi na Lasseja. Okej, to co? Zacznijmy sobie od Driady Piastunki.
A, szczur
A to potem ci elfi obrońca i może druga Driada Piastunka. W zależności od tego, czy nam pierwszą zabije. Bo ta, ta piastunka może się przydać na ostatniej rundzie.
Miałeś kiedyś połamane kolana?
Okej. Żyjesz, Eithne? Żyjesz, no dobra. Nie użył. Okej. W takim wypadku zagramy elfiego obrońcę. Na jego miejscu bym się starał zabić tę Driadę Piastunkę.
Bledenek Heinz.
No właśnie.
Semilwa!
Mm. Hmm.
Najlepsze są pierwsze piórki.
Tak, wyrzucę drugą, myślę, to była dobra decyzja. I teraz tak, wygrywamy też.
Kablujesz, żałujesz.
Okej, wyciągnąłem od niego dwie w sumie silne karty. Znaczy takie ważne, bo Milwa jednak w talii, jeśli to jest taka talia od końca, to jest ważna. Mm.
Ja teraz spasuję. Mogłem rzucić jedną pułapkę zapalającą, ale uznam, że na razie ją zostawię. Wymienię jedną pułapkę miażdżącą do talii z powrotem, na czym oddam. Krąg dostaliśmy i dwie pułapki miażdżące. Nie jest to, co bym chciał. Tym bardziej to nie jest to, co bym chciał. Mm. Pytanie, czy on teraz będzie chciał mnie docisnąć. Jakby spasował, to byłoby idealnie, ale... A, może też pocisnąć to, tak? W zależności od tego, czy ten gracz jest mądry, czy raczej nie. Zacznę od tej karty.
Niech miecz będzie przedłużeniem twego ramienia.
Biorę pirotechnika faktycznie. Bo inny w sumie kart byłby lepszy Iorweth, ale mam ze flasu, więc jest ok. Mm, niezbyt dogodnie.
Czego chcesz?
Weźmiemy oczywiście trzaskający mróz, chyba najlepszy z możliwych tutaj zagrań. Zabijemy mu Shiru, yy, stanie się on po prostu bezużyteczny, bo w sumie w późniejszym etapie gry był, byłby dość groźny, bo mógłby nam zniszczyć elfich zwiadowców, gdyby lepiej go zagrał. Choć z drugiej strony to jest jednak Eithne, to ona raczej by go nie buffowała.
Naprzód! Wichet!
Okej. Mm. Kurde, ale mam problem z co zagrać, naprawdę. Nie, wiecie co? Maleńka. Na razie na spokojnie, tak? Mamy już w następnej rundzie kartę na kręgu. Wywalił dwa staki z zatrutego miodu, więc też jest ok w miarę. Ogólnie może mieć gościu problem w następnej rundzie. No. O, ja sobie też zagram pirotechnika
Pewnych rzeczy nie można wybaczyć.
z, kr- z kręgu.
O-o.
Masz już po tej karcie. Mm. I czy bym zagrał portal? Nie, na razie nie zagram portalu.
Damy wam posmakować waszego lekarstwa.
Zagram jednego elf elfiego zwiadowcę. Najprawdopodobniej ten zwiadowca teraz zginie. Chyba że zabije mi elf, e, pirotechnika, to już od niego zależy.
Ty, ja jestem w sumie w dupie. Mam jednostek, o nie.
Łatwe jak lębas z masłem.
No. Tu gościu zagrał bardzo mądrze, szczerze.
Lady Van Wort!
Natomiast szczerze nie uważałbym swojej sytuacji jakoś bardzo złą. Ponieważ mam mocny... Uważam, że mam mocniejszego dowódcę od niego. Mm. Jest okej. Jest naprawdę okej.
Dol Platana!
I zagram sobie podstęp Iorwetha.
Sparle!
Jak widzicie, nawet jak nie poszło wszystko po naszej myśli, to i tak jest nawet okej sytuacja. Na razie półelfowca bije za niezbyt dużą ilość punktów, ale to się jeszcze zmieni.
Mogą się schować, ale nie uciekną.
Zwłaszcza jak mi obił tego, to jest naprawdę spoko. O, chyba że go właśnie zabiję. Widzę, czy gościu myśli. A teraz nie może mi niszczyć, jakby to powiedzieć, jednostek w nieskończoność, tak to powiem. O.
Ach.
O. Czy to jest najprawdopodobniej pułapka miażdżąca?
To twój zły dzień.
No spoko. Więc mamy ciekawy meczyk. Dobra, wiecie co? Ja teraz biorę ze lasu. Biorę tego półelfa łowcę i ustawiam sobie go tutaj. Bo jednak zależy mi na tym, aby no przeżyło mój... Żeby... Ja, to nie była pułapka miażdżąca w takim razie. Czyli to jest najprawdopodobniej mahakamski róg. Okej. Skoro to jest mahakamski róg, o, to w najbliższej przyszłości byłoby mi dobrze przyspasować.
No to co? Zwycięstwo... Czy nie? Tak, chyba tak. Tak, zwycięstwo. No dobra. Ale gościu fajnie zagrał i gra tą chyba talią właśnie od Kondzia, jeśli nie jestem, jeśli dobrze myślę. Ogólnie nie zagrał źle, tak? Wiedział, kiedy mnie docisnąć, kiedy zrobić co innego.
Wyrżnąć ich co do nogi!
Zrobił robotę gość. Więc co, no to tyle byłoby w tym odcinku. Zwycięstwo. Nawet jak faktycznie nie poszło nam gra po naszej myśli. Była runda krótka, niedługa. My wolimy rundę długą, ale na krótkiej rundzie i tak mamy e, na tyle mocne karty, na tyle szybkie, e, na tyle fajne synergie między nimi, że dajemy radę. Gdzie nawet rozwaliliśmy tą talię Kondzia, którą podobno wbijał zerówkę, więc uważam, że talia radzi sobie naprawdę świetnie. I dam wam znać pod koniec sezonu, do której rangi doszedłem, bo będę grał na razie tylko tą talią. I co? Tyle by było w tym odcinku. Mam nadzieję, że talia wam się spodobała, ponieważ naprawdę ma ona moc. Nie, ma ona potencjał i drzemie w niej niezwykła moc. I żegnam się z wami i do usłyszenia. Cześć.